Hej, hej, powiem wam, że dzisiaj jest mój pierwszy dzień na czwartą i ogólnie spoko. W sensie myślałam, że będzie gorzej wstać. Ale z myślą, że kończę o 12:00, wstaje się super. Bo jak wiecie, musiałam wstać na 6:00. No to niby też spoko, ale zawsze zazdrościłam tym osobom, które kończą o 12:00. A ja muszę jeszcze siedzieć, więc fajnie. Odbiorę sobie szybko Rocha. Nie wiem, jak będzie z siedzeniem jakoś długo. Mogę być wieczorem zmęczona. Dopiero wieczorem pewnie odczuję to, że tak szybko wstałam, no ale generalnie jest godzina 3:30, a ja witam Was we vlogmasie trzecim. Tak się to prezentuję, pakuję i muszę jechać. Przez chwilę myślałam, żeby w ogóle wziąć sobie Ubera, ale kosztuje 5 dych, więc stwierdziłam, że to nie jest tego warte. <laughs> I pojadę sobie po prostu. Nie mam karty parkingowej dalej. I tu jest problem, bo tak bym, wiecie, pojechała sobie pod same drzwi i zostawiła na parkingu pracowniczym. Ale że nie mam karty parkingowej, to muszę zostawić dalej i się jeszcze przejść. To jeszcze taste check musiku. Jest chwilę po 12. Ja właśnie wracam z pracy i pada śnieg, więc robi się coraz bardziej świąteczny klimat. <laughs> Lecę do domku. W sumie to nie do domku, a do mojej babci, po Rosiula. No i później do domu i w sumie nie wiem, co będziemy dzisiaj robić, ale coś pewnie porobimy. Więc widzimy się za jakiś czas dla mnie, a dla Was dosłownie za sekundę. Dobra, przyznaję się bez bicia, że pojechałam do domu, zanim pojechałam po Rocha i położyłam się na kanapie i zasnęłam. Obudziłam się o godzinie 15, taka właśnie jest. W sensie jest taka 15:30 prawie. I trochę się czuję, jakbym się obudziła po 10 latach.
Muszę jechać po Rocha. Ale się czuję strasznie. Dobra, tak jak wam już powiedziałam, obudziłam się z mojego snu zimowego i wychodzę na dwór, a tu śnieg po kolana w ogóle. Może być ciekawie, zważając na to, że mam letnie opony. Dopiero w środę je jadę wymienić. Jeszcze mi turbina nie chce załączyć w ogóle. Nice. Nie. Nie, teraz to mi się w ogóle... Tak, ta, wiecie, która ikonka. O, odpaliło. Od razu inny dźwięk, ale dlaczego pali mi się to? Patrzcie. Tak wiem, że nie mam zatankowane. Co się dzieje? Audi.
Go to sex tape, every day I'm hustling, every day I'm hustling.
Jeszcze nie gotowa.
Co człowiek wyglądam? Ej, ale nie jest najgorzej.
Nie, w ogóle.
No nie, ale widać, że to był jakiś pomysł. Nie maluj mi szyi.
Dobra, a nie będę jeszcze malować. Zapomniałem. Same jest.
No proszę, żebyś mi nie malował szyi.
A dobra, a będziesz tylko wyglądać ładnie.
Ty, no nie chcę, żebyś mi malował szyję, bo będę miała cały golf brudny.
Dobra. A chcesz malować mi ty? Malowałem ci ucho?
Nie, wolałabym, żebyś ucha też mi nie malował, bo później tego nie zmyję, bo nie widzę swoich uszu od tyłu.
Dobra.
Nie, tylko twarz.
A dobra.
A dobra.
No.
A pomaluję sobie ci moje. I już wygląda. Masz pomarańczową buzię też.
A pokaż siebie. Wyglądamy nawet jak rodzina.
Dwie krople wody.
Chcesz coś powiedzieć o moim makijażu?
A możesz jeszcze zamknąć buzię? Jeszcze nie będę też myszką za chwilę też malować. A możesz mnie pomalować mi też buzię?
Usta? No to nie rób tak, normalnie trzymaj.
Teraz będę jeszcze malować, nie?
Chcesz powiedzieć coś o moim makijażu? Co było twoją inspiracją?
Jeszcze nie, a jeszcze też se pójdę.
Aha, to swój musisz poprawić. Źle cię pomalowałam? Nie podoba ci się mój makijaż?
Jeszcze nie, a se pójdę do końca pomalować.
Aha.
Twój mój pokój. Mhm. Ja sobie pomaluję też ucha. <laughs>
Czy twoją inspiracją była sawanna? Gdzie żyją tygrysy? Na sawannie. Co nie?
Tak?
<laughs> Ale słodko wyglądamy razem, już ta palma z tyłu. Który dzisiaj jest? Trzeci?
Nie.
A który?
Czwarty.
Co? Drugi jest.
Jak drugi?
<laughs> To co?
Czwarty.
Na pewno nie drugi.
Czwarty, mama.
No trzeci.
Czwarty jest.
Ja zobaczyłem na zegarek, żeby zobaczyć, jaka jest data. Kinga jest ze mną źle.
Trzeci jest.
Trzeci jest. I co dzisiaj jest? No to musisz pokazać.
Bałwanek.
Nienormalny. Nie, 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 nie otwierasz więcej! Tygryski nie mogą mieć tyle czekolady. Lecimy oglądać Naruto.
Mhm. A przecież to jest małe.
I robimy papa.
Pa, pa! Pa, pa!
Jest godzina 21, a nawet jeszcze nie, jest 20:40. Chłopaki zasnęli oglądając Naruto. Ja <laughs> dzięki temu, że zrobiłam sobie potężną drzemkę w ciągu dnia, to jestem jeszcze na nogach, mimo wiecie, wstania o 2:30 jakoś. Więc wydaje mi się, że całkiem nieźle i bardzo się <laughs> cieszę, bo chciałabym no jednak jak najdłużej tego vlogmasa utrzymać, więc siadam teraz sobie do montażu. Coś sobie w ogóle zjem, bo jestem trochę głodna i spędzę sobie czas <laughs> sama ze sobą. No akurat w tym vlogmasowym czasie jest co dla mnie istotne, żebym też miała chwilę dla siebie, bo muszę się właśnie zająć chociażby montażem. Więc do tego się zabieram, a z wami się żegnam, no i widzimy się jutro. Jeszcze kalendarz. Po cichu wyjęłam kalendarz, więc otwieramy okienko numer 3 i ono jest tutaj.
O. Dobra. I to chyba będzie naszyjnik, jeśli dobrze tutaj zgaduję. Tak. Tym razem mamy naszyjnik i jest to taki naszyjnik z choineczką. Taki też bardzo prosty, ale widzę, że tutaj jednak przeważa złoto w tym kalendarzu. Więc pewnie ten naszyjnik też trafi do Was, bo naszyjników też raczej złotych nie noszę. Tak więc zapraszam Was na mój Instagram, bo tam będę robić losowania, tylko no jeszcze nie zaczęłam tego robić. Nie będzie ich 24, będą się pojawiać wtedy, kiedy będę miała chwilę. No i między innymi właśnie jedną z tych rzeczy pewnie będą rzeczy z kalendarza, które będzie można wygrać. I plan jest taki, że po prostu będę robić tak jak kiedyś na vlogach, tylko że tutaj nie będzie wyboru, po prostu będę wrzucać dany zestaw i jeśli ktoś będzie zainteresowany właśnie wygraniem tego zestawu, to będzie musiał odpowiedzieć na jakieś pytanie albo, no nie wiem, jakoś tam wybiorę sposób losowania tej osoby, bo na vlogach było tak, że kto pierwszy dobrze odpowiedział na pytanie dotyczące vloga, ten wygrywał i myślę, że tutaj też byłoby spoko zrobić właśnie coś takiego. Plus dodatkowo oczywiście będę wysyłać kartkę świąteczną, no bo to już taki świąteczna tradycja. Dodatkowo, tak jak mówiłam, dla wspierających pewnie też jakieś kartki wymyślę, ale no vlogmas się dopiero zaczął, ja jeszcze, wiecie, nie ogarnęłam, bo jeszcze nie miałam za dużo wolnego czasu. Mam jakieś tam dni urlopowe też do wykorzystania, więc sobie na pewno to wykorzystam w grudniu. I to też sprawi, że będę miała troszkę więcej czasu, chociażby, żeby nad tym pomyśleć. Tak więc dzisiaj w kalendarzu naszyjnik, w Rocha kalendarzu Lego nie wiem co jest, bo moich rodziców dzisiaj nie ma, więc nie możemy tam do nich podejść, ale to jakby wiedziałam z góry, dlatego Roch otworzył do czwórki wczoraj już, bo bardzo chciał otworzyć więcej, a wiedziałam, że w weekend i tak z moimi rodzicami się nie będę widziała. Tak więc to byłoby na tyle. Jutro rano pewnie wstaniemy, coś tam trochę się przywitamy, o ile on zdąży wstać, a ja później idę do pracy. No i będę się pewnie dalej odzywać po pracy, bo mam na 9, czyli do godziny 17, 8 godzin i zobaczymy co dalej. Dziękuję Wam bardzo za tego vloga. Buziaki. Dobranoc. Nie chcę za głośno mówić, żeby chłopaków nie obudzić, bo tak słodko śpią, aż im fotkę zrobiłam.